Ci kreska Arna Chanel Iman w sukience z ogromnym rozciciem. Chanel Iman, dwadzieścia siedem lat. Pochwaliła się jakiś czas temu, kreska e ona i jej m zostaną rodzicami. Amerykańska modelka nie rezygnuje z powodu ci kreska Y z udziału w imprezach, dzięki czemu mo kreska M podziwia jej rosnący brzuszek. Na jednym z ostatnich eventów mo kreska na by bo podziwia tak kreska e jej długie nogi w sukience z ogromnym rozciciem. Jak wam się podoba?